Teraz zapraszam osobę, która, uwaga, wydała własną książkę. Krzysiu, zapraszam. Trzy i pół minuty dla ciebie, proszę.
Tak myślę, tak jest. Tak myślę o tej historii, że to jest nie tylko moja pasja, ale też talent, ponieważ y, ostatnio y, doszło tak do mnie, że zamiłowanie do historii mam i nawet nie wiem, jakim cudem je mam, można powiedzieć, w sobie. Tak więc myślę, że to jest zasługa z góry. Zamiłowanie do historii towarzyszyło mi praktycznie od, od, pod, od podstawówki. Była też śmieszna anegdota z tym związana, kiedy moja mama kupiła książkę do szkoły mojemu bratu. Niestety wpadła w panikę, bo myślała, że zgubiła książki, a się okazało, że w międzyczasie ja przechwyciłem te historyczne i się jakimś cudem odnalazły. Też w liceum, można powiedzieć, w cudzysłowie nie mogłem się opędzić od dziewczyn, ale tylko napisanie, jeśli chodziło o sprawdzanie, sprawdziany z historii. Chłopcy też później dołączyli, tak więc, tak więc, ta, tak więc też się nie mogłem opędzić właśnie. No i to zamiłowanie do historii tak falowo przychodziło. Pamiętam, że pewnego dnia chciałem zrobić zdjęcie pewnej kamienicy i patrzę w obiektywie, mój taki daleki krewny, się przywitałem z nim, a on mówi: Krzysiek, co ty tu robisz? A ja mówię, no robię zdjęcie tej, tej zabytkowej kamienicy. A on tak popatrzył, kaj ty tu widzisz zabytek, nie? Tak więc też, że tak powiem, nie zawsze to yy, było jakoś tam zrozumiałe. Można powiedzieć, ta pasja się też rozwinęła w trakcie epidemii, kiedy miałem więcej, więcej czasu i miałem pracę zdalną. Zacząłem pisać na Facebooku i pewnego dnia zauważyłem, że zaczęli udostępniać ludzie, których nie znałem. I to był punkt przełomowy łącznie z tym, że pewnego dnia wygrałem konkurs na Facebooku i yy, pan, co mi podarował nagrodę, powiedział, że Krzysiek, no ja tam widziałem twoje posty, może byś coś dopisał. Yy, takie dwa krótkie artykuły zrobiłem, yy, po czym zaproponował ewentualnie yy, do swojej książki jakiś tam rozdział czy dwa rozdziały. Stwierdziłem, że mnie to jakoś tak nie kręci, że ja szukam teraz wiadomości na temat kopalni, w której był pożar przez półtorej wieków i on był na terenie Siemianowic. Krzysiek, nie ma problemu, pisz. Ja mówię, no ale to jest za dużo na internet. No to jak coś, to wydamy książkę. No i tak się akurat złożyło, jeżeli można prosić zdjęcia. O, już są zdjęcia. No tutaj Justyna mi towarzyszyła. To jest jedno zdjęcie z dwustu tego dnia, co mi żona zrobiła. <laughs> <laughs> Tak więc, a tutaj jest, a tutaj jestem ja w ancugu, też to historyczne zdjęcie jest. Tak więc też bardzo mi miło, że wtedy tak licznie wspólnota się y, zebrała. Czu, czuć było wasze, y, wasze wsparcie. No i udało się tą książkę wydać. I owoc tej książki jest taki, że teraz piszę kolejną, a ostatnio taki wydawca, no ten, co mi wydał tą książkę, powiedział: Krzysiek, skontaktuj się z taką panią, bo ja już dostaję telefon od Urzędu Miasta, że taka kobieta chce z tobą gadać. Ja mówię, dobra, no to zadzwoniłem do niej. Okazało się, że mąż miał tyle pytań, że rozmowa trwa półtorej godziny. Jakbyście widzieli mojego WhatsAppa, no to tam już są ludzie już tam powyżej, plus sześćdziesiąt, plus siedemdziesiąt, plus osiemdziesiąt. Ostatnio byłem na spacerze z takim panem, który, rocznik czterdziesty, który opowiadał o tym, jak chodził do szkoły, a z tej szkoły nic, nic nie zostało, tak, tak więc dla niewtajemniczonego, no ja praktycznie robiłem zdjęcia tam kilku cegłom, a ten, dla niego to to było, można powiedzieć, takie no, całe życie, tak więc plus, plusem tej książki jest to, że właśnie poznałem dużo ciekawych ludzi, starszych, którzy się z chęcią podzielili, no i to, że już jest kolejna książka, tak więc dziękuję bardzo.
Brawo, brawo. A teraz zapraszam Weronikę.